Cześć, witam wszystkich, tu Hikomikos. Zapraszam do użycia mojego kodu twórcy hikomikos_pl, hashtag EpicPartner, hashtag współpraca. I dzisiaj, jeśli zostawicie 100 łapek w górę pod tym filmikiem, odpakujemy sobie to. Co to jest? Jakaś taka wielka skrzynka z Fortnite'a, a w środku takie jakieś rybki. Mythic Goldfish. Będziemy otwierać takie zabawki, tylko 100 łapek w górę musi być zostawione. I użyjcie kodu twórcy hikomikos_pl. Kto użyje tego kodu i oznaczy mnie na Instagramie HKMKS, to jest mój Instagram, zaraz wam go wyświetlę. Tutaj macie w prawym górnym rogu. Kto mnie oznaczy, doda Instastory, wybiorę jedną osobę, która wygra taką oto jedną rybkę ode mnie. Także dzisiaj zaczynamy gameplay. Zagrajmy w Fortnite, lecimy w wykrzywione wieże. I dawno nie grałem. Powiem wam, że ten tryb bez budowania jest bardzo ciekawy i interesujący, bo powiem wam, że na padzie jak gram, na Nintendo Switchu, no to wiecie, że czasem ten pad dryfuje, tam jakoś nie jestem spoceńcem i jakoś tam to budowanie mi tak nie idzie szczególnie, ale ogólnie Fortnite'a bardzo lubię. Fajna gra ze znajomymi do pogrania razem. Dobra, to tak, tutaj sobie coś zlutujmy powolutku i spadamy na dół, szukamy lepszych dropów, mamy dwie skrzyneczki, przeszukaj, super, jest żądło, więc będziemy cisnąć. Sobie skoczymy, mamy tutaj beczuszkę i jeszcze lecimy tutaj po... No to weźmy drugie żądło, nigdy za wiele tego. Ja uwielbiam, bo po prostu szybciutko mogę sobie zmienić broń na drugą tą samą i mam po prostu przeładowaną. Już ktoś czołg zajumał, czy mi się wydaje? Dobra, zaraz zobaczymy. Cyk. Czy to jest zadanie? O co tu chodzi? Co mi się bardziej podoba? MK7. Tak, potwierdzam. Dostałem jeszcze potkę. To sobie wypijemy. Tylko proszę mnie tutaj nie dojeżdżać. O, kogoś słyszę? Tak, tylko czemu ja nie mam włączonej tej pomocy? Miałem kiedyś takie coś chyba włączone. O Jesus, ale mam zeza. Damian. Takiego zeza, że nie wiem. Czy tamta wsiadła do czołgu? Nie. Dobra, ten bocik leży. Czy to też jest bocik?
Chyba też. Jesus, ja nie mam ammo. Kto mnie wysadził? Nie wiem, dobra, nieważne. <laughs> To po prostu słabe. <laughs> Weźmy jeszcze raz, zagrajmy. Wiecie co? Nie mogę się powstrzymać. Muszę jedno odpakować, naprawdę. Co to jest w ogóle? To mnie tak ciekawi. W międzyczasie jak mi szuka meczu. Dobierzmy, zobaczymy, co tu jest. Odpakujmy to. Kurde. Złota rybka? Znalazłem sposób. To trzeba folię najpierw z tego zdjąć taką. I to jest oficjalny produkt Fortnite, jakbyście nie wiedzieli. To jest metka. I tak, to otwieramy. I to jest taki jakby mystery box z Fortnite'a. Dobra, mamy logo Fortnite i zobaczmy, co mamy w środku. Wow. Okej. W środku jest po pierwsze całe pudełko, w którym trzymamy to. Mamy złoty łuk. Okej, jest dobrze. Do tego jest taki plecak. To jest akcesorium chyba do figurek z Fortnite'a. Jeszcze taki jakiś plask. A tu mamy jeszcze do tego parasolkę, którą po złożeniu możemy tak sobie... To jest chyba do tych figurek z Fortnite'a, tak mi się coś kojarzy. Ja mam jedną taką figurkę banana, ale jej nie otwierałem jeszcze. Dobra, no to chodźmy na wykrzywione. Jeśli teraz się wyłożę na wykrzywionych od razu, to nie wiem, nie gram dzisiaj już. <laughs> Albo to po prostu przez te leki nasenne, które mnie już usypiają i moja koncentracja spada. Ale dużo łowisk jest. Wow. Nie spodziewałem się tego. Dobra. Wiem, że gdzieś tu jest... Tu kiedyś był ten Ronaldinho. On sprzedawał tego PM-a złotego, ale teraz to się zmieniło. Ale ten nam nie zaszkodzi wziąć. Coś tu jeszcze dają ciekawego na start. Tu nie widzę. Tu duża potka, to wezmę. Okej. Jeszcze małe by się przydały. Poteczki do kompletu. Pyk. A co tutaj jak zagłosuję, to wyskoczy? Tak. Dziękuję. Teraz tylko tak wypić te potki i możemy się bujać. Okej. To wypijmy jedną, drugą i trzecią. I z takim zapasem kewa to możemy ruszać. Chyba, tak mi się wydaje. W ogóle 10 kwietnia w niedzielę będzie livestream na kanale Hikomikos urodzinowy.
Bo w niedzielę nie będę, w poniedziałek nie będę miał jak streamować, więc w niedzielę sobie zrobimy to na luzie, że tak powiem. Lodóweczka. Myślałem, że siorborybeczka siądzie, a tu nie. A tu nie. O, ładunki wybuchowe. To będzie lepsze niż namiot. Pyk, pyk, pyk. Czy tam te typy, te boty są w tym czołgu? Czy to są te boty? Okej. Strażników już nie ma. To spawarka. Jeszcze jeden PM, czy spawarka? Weźmy najpierw ten lód. I teraz czołgiem możemy uciekać. O ile nikt nam tutaj nic nie przejął. Czołgiem fajnie się rozwala. Bardzo mi się przypomina GTA 2, jak właśnie czołgiem się niszczyło wszystkie obiekty, budynki. Wum, wum. I fajne jest to, że ten lód tak spada z tego wszystkiego. Jak ten budynek się rozwali, no po prostu coś wspaniałego. I w tył zwrot. I z drugiej strony. Bęk. Jeszcze beczułki dodałem kewa. O, proszę bardzo. Cyk, cyk, cyk. Czekajcie, wysiądźmy. I patrzcie, ile lutu. No może to nie jest wszystko to, co mogłem rozbić tutaj. Ale jest. O, ile złota, zobaczcie tutaj. To może weźmy te fontanny zamiast tych małych kewów. Bo fontannę zawsze łatwiej rzucić szybciutko. I ona też dodaje życia. Czyż nie? Okej. To tak, to jeszcze trzeba tu rozbić. I patrz, jaki fajny kolaps. O tak. O tak. Czy więcej rzeczy wypadło? Chyba więcej. Tutaj mamy kolejne złoto. Granaty. Może granaty wezmę zamiast tego drugiego PM-a. Będzie można rzucać w kogoś. Jesus. Ktoś tam jest. Typie, nie zabierzesz mi czołgu. Dziękuję. Dobra. To weźmy sobie ammo i mamy... A tam były jeszcze jakieś najdy, czy mi się wydawało? Wydawało mi się.
No to dużej potki nie będziemy brać. Cofnijmy się! Bo nie chcę wpaść tutaj. Ja nie chcę wpaść tutaj. Nie chcę wpaść. Dobra, nie wpadliśmy. Udało się. Bo ciężko by było wyjechać, albo w ogóle byśmy utknęli, jakby nasz czołg tam wpadł. Niektórych rzeczy nie można zniszczyć, jak na przykład tego busu bojowego. Bang. Dobrze, że jest tu strefa na tych wykrzywionych, to sobie mogę pojeździć, poburzyć. No, ale czołgi to są OP. Przypominają mi się mechy z jednego ze starszych sezonów, gdzie właśnie nimi można było skakać wszędzie. W ogóle taka moja zimowa miejscówka tam była moja ulubiona. Na tej jednej z plansz. Co to wypadło? Siarbogrzybek jakiś? Chyba tak. Ktoś do mnie już strzela. Proszę nie strzelać do mnie, panowie. Granaty sobie weźmy zamiast tego. Kto tam do mnie strzela? To ten typo. LOL. Czy tam jest jeden, czy dwóch? Czekajcie, niech mi się odrodzi to. I do niego podskoczę. W sensie, no, już mam tarczę. Jesus, jaki mój ten zes jest, dobra. Damian, przestań. Okej. Dobra, mamy to. Weź sobie przeładuj. Złoto zbierz. Okej. Kto tam? Kto tam jedzie? Czołg mi chce zajumać, typo. Już to widzę. Ja pitole, zajumał mi czołg. Lol, to było głupie. Dawaj! Wow, to było blisko. Naprawdę blisko. Ja nie wiem, jak to się stało, że ja jeszcze żyję. Proszę, niech mnie nikt nie strzeli stąd. Bo to będzie słabe, jak ja teraz padnę. Powinienem w ogóle tego kewa to sobie odbić jakoś. Może tym czołgiem tam podjadę, bo już mi tu chcieli zajumać. I zatankować paliwko by się przydało troszkę.
Uboży, jak się przestraszyłem, że to jakiś wróg nagle leci do mnie, a to tylko ten typek. On w ogóle sprzedaje przecież coś fajnego. A nie, tylko to. Dobra, to nie. To tak, grzybosłona. W ogóle małe potki mogłem najpierw wypić. Raz i dwa. Dobra, to to mamy. Tam gdzieś jeszcze duża potka była, właśnie. Bojowy pistolet maszynowy. To będzie ciekawsze. Duża potka. I splaszę sobie weźmiemy i może fontannę obfitości. Szybka naprawa. Ty, w ogóle ja nie zauważyłem, że mi ta strefa idzie. Czy coś jeszcze stąd bierzemy, panie Damianie? Chyba nie. Może te ładunki? I nejty. O, no to mamy taki zestaw na dziś. Happy Meal. No ojejku, jak daleko ta strefa. Ale z czołgiem, no to pojedziemy. O! Jest coś, co bym wolał bardziej niż chyba ładunki. Właśnie granat uderzeniowy, którym mógłbym odskoczyć w razie czego gdzieś na dalszą odległość. Więcej potek. I lecimy. Do przodu. Przed siebie. Powiedzcie mi też, co sądzicie o takich odcinkach, gdzie nagrywam całe mecze, bez cięcia, bo to jednak widzicie, co się dzieje w grze przez całą rozgrywkę. Czy to ma sens, czy wolicie jednak... Oj, tutaj nie wjedziemy nigdzie. Czy wolicie jednak pocięte i zmontowane odcinki? To ja jadę w przeciwnym kierunku w ogóle. Niechcący, coś mi się pokićkało. Mamy tam jechać. Ty, czołg ma dopalać, tylko to zjada paliwo, zapomniałem. Stacja by się przydała w międzyczasie. Czy to było coś? Czy mi się wydawało? Coś mi się wydawało. Że mi coś tu mignęło. Serio?
Dziękuję. Kogoś sobie łowił po prostu. Damian, paliwo ci się kończy. Masz mało paliwa. Bardzo mało paliwa. To my gdzie idziemy? Na cichą cieśninę. O matko, nie lubię tej miejscówki jakoś. Tak na północy zawsze jest i... Super, nie mam paliwa. Typ do mnie strzela. Czy on jest w domku, czy gdzie? Czy gdzieś tam na dole? Trudno mi powiedzieć w tym momencie. Ty, a może na tą cichą zajadę i zdążę na stację? Ciekawe. Czy tu jest w ogóle jakaś stacja? Nie pamiętam, z której strony co jest. Tu jest bus. Tu jest stacja. Paliwo leje się? Nie! Damian, coś ty zrobił. Boże. Naprawdę? Jesus. Ty. A tu nie ma kanistra jakiegoś? Jest. Proszę we mnie nie strzelać. Ja tutaj tankuję tylko. Kuźwa, dziadu borowy! Zajmowałeś mi czołg. A masz, nie wolno zajmować mi czołgów. No i co ja teraz zrobię? Nawet sobie nie naprawię tego, bo nie mam spawarki. Ale skąd on miał w ogóle ten z termowizyjnym, to ja nie wiem.
No i kurde, rozwalony czołg. Dobra, tu jest kruk. Nie zdążę nawet go trafić stąd przecież. I mam nadal mało paliwa, no. No tak, bo nie zatankowałem. Jesus, przestań do mnie strzelać, typie. Jesus. 12. miejsce, yeah. <sighs> Ale 3 zadania dnia zrobione, chociaż tyle. Który ten poziom? Zawsze to tam troszkę do przodu idzie. Dobra, ostatni meczyk w tym odcinku. No to jeszcze raz na wykrzywione. Nie wiem czemu, ale lubię tą miejscówkę. Pamiętam ją z 5. sezonu, jak zaczynałem grę? Nie, nie wiem, czy wtedy były jeszcze te wykrzywione. Ale wiem, że jakoś jak zaczynałem w Fortnite'a grać, to była najbardziej spocona miejscówka, te wykrzywione. Pamiętam, że kiedyś się próbowałem nauczyć grać na kreatywnym, gdzie co jest. Teraz jakoś tak mniej więcej wiem. W tym sezonie też mi się jakoś tam łatwo jest odnaleźć. Zium. Dobra, mogłem zupełnie gdzie indziej polecieć, ale już cóż zrobię, jak tu wysiadłem. No proszę tylko PM-a i mogę zaczynać swoją akcję. No weźmy spawarkę, jak jest. Serio, tu mam jeszcze typów na dachu? Ty, no nie mogę bez tego ustawienia dźwięku. Właśnie, to się nazywa wizualizacja efektów dźwiękowych. Z tym bardzo dużo osób wiem, że gra. Dla niektórych to jest ułatwienie, jak dla mnie bardzo. Jesus, nie wiem, jak się stąd wychodzi, chyba tu. Ale masz szybszą pompę. Jesus. Myślałem już, że nie przeładuje mi tej. To jest bardzo wolne, nie mogę z tego strzelać.
Tu czołg, tam auto, ja nie wiem. Tam jeszcze ludzie. Wszystko naraz. A jest nadal to odbijanie się? Wspinanie się znaczy się. Jest. Gdzie te typy? Ja nie mam przecież tego. Życia pełnego. Co ja robię w ogóle? To wypijmy to, żeby mieć 100 kewa. I weźmiemy sobie... O. Ty, bo to oni strzelają, właśnie. Może ja ich podpalę. Nie wiem, czy to miało sens. To było takie średnie. Bardziej przecież powinienem do nich strzelać. A to wtedy czołg obijam. To trochę słabo. Poteczka. Czy tu ja serio mam gdzieś typa w tym budynku, który się kitra? Nie, to był strażnik, ja pitole. Damian, przegrałeś ze strażnikiem. Prawie. Jaki żal. Tak jest, robociku, wygramy. Dobrze, że miałem tego kewa.
I ta mgiełka też ratuje. Granaty. Ups. Kuźwa, ja to potrafię, naprawdę. <laughs> Niezły fall damage. Jeszcze save, to złoto trochę wpadnie. Wow, 130, nice. A to jest bojowy maszynowy, no to weźmy też. Gdzie ten typ jest? Gdzieś na górze. Zaraz mnie wyskoczy. Znienacka. Mówię wam, pewnie przy tej skrzyni jest. No, ale byk. Kamper jeden. Głupi. <laughs> A ja jak to ten. Dałem się sprowokować. No cóż, dziękuję za to, że oglądaliście te rozgrywki. Zagrajmy w Fortnite. Zapraszam do użycia kodu twórcy. Przypominam, weźcie udział w konkursie. Jedną osobę wybiorę, która wygra właśnie jakiś taki box, coś z tego. Jak będzie 100 łapek w górę, to otworzymy to wszystko, co tutaj mam. Także <sighs> zapraszam. Kod twórcy hikomikos_pl, hashtag EpicPartner. Współpraca. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie, cześć.